Dzień dobry widzowie, z tej strony G T N G. Co nowego w G T A Online, trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. Zapraszam do oglądania. Na Legendary Motorsport nowy motor Nagasaki Shinobi. Mamy przecenione czempiona. Mamy przecenione wszystkie bolidy, znaczy no nie wszystkie. Mamy D R jeden, Progena, P R cztery, Ocelota R R osiem. O, w tym oto miejscu. Jeszcze Linux. Na Southern San Andreas mamy przecenione Previona. I tyle jest przecenione z, z, z pojazdów. Przecenione mamy większość garaży na Dynastii. Ech, mamy kli-, przecenione garaże. Nie wszystkie, ale tutaj tyle. I przeceniono jeszcze na Dynastii osiem Exclusive agencja dw-, o dwadzieścia pięć procent oraz wszystkie renowacje. Jeśli chodzi o premię, to są prze... Jeśli chodzi o premię, premio-, premiowane są zabójstwa na telefon z agencji oraz wypłaty SecuroServ.
Yo, what you need?
Wypłaty SecuroServ od prezesa.
All right, shit, see you later.
Ym, premiowane jeszcze mamy, nie wiem które dokładnie, ale przygotowania z agencji do odzyskania telefonu doktora Dre. Yy, przecenione są usługi o Imani o trzydzieści procent.
Shoot. See ya.
Wybiorę się teraz, y, do klubu samochodowego pokazać, jakie jest nowe, znaczy darmowe auto na podium. W klubie samochodowym na podium znajduje się Dinka R T trzy tysiące. Tak oto się prezentuje oznaczeniem. Wybierzemy się teraz do kasyna. W kasynie na podium znajduje się auto. Yy... Dzięki za oglądanie. Widzimy się w poniedziałek na odcinku z Policji versus Złodzieje. Do zobaczenia.